Panowie, czyńcie honory.
I w tym nieoczywistym meczu sześćdziesiąt jeden procent głosów na Twitterze wskazało Forsaken. I nie zapominajmy, fantastyczny start w tym sezonie. I jest to drużyna, która gdy da się im przestrzeń, gdy nie będą mieli słabego early game'u, potrafią rozszarpać przeciwników, nie popełniając wielu błędów.
To nie podoła, no to tam wyślę Ryuzakiego oraz Sebexa. Sebex nietypowo, bo na Serafin, ale trzeciolevelowy roam. Czy to wyjdzie? Na pewno spali T P K.
Domas ma T P.
Topek, Domas nie, po prostu zostawi swojego toplanera. Pierwsza krew dla Z jeden, bardzo prosta egzekucja.
I tutaj nie było chyba szans dla Shero. Niestety w takich sytuacjach Mundo sobie nie radzi i to na pewno jest
Rywale po prostu bezceremonialnie e, przechodzą na twoją linię, puszczają Heralda, wiesz, co się dzieje, ale również twoja drużyna działa, kontrzagranie po drugiej stronie, ile obrażeń zrobi Jaunatis, Exos na nim, ale proszę bardzo, jest rakieta! I ta teleportacja od Sebexa nie zmieni nic, mimo że Encore było gotowe. I dokładnie tego życzyło sobie Forsaken.
walkę. Gdzie? No na przykład na smoku, który właśnie się pojawi i obie drużyny chcą o niego powalczyć.
Tak jest, Forsaken jest całkiem dobrze wyfarmione. Czy czują się na tyle pewni jednak, żeby powalczyć o tego drugiego smoka? Drugiego dla Z jeden i Forsaken, bo całościowo trzeciego. To nie jest najbardziej istotny obiektyw. Mimo to podchodzą, obrywa tu Will the Scout, piękny encore! Lecz czy to wystarczy, ponieważ Ruch ma bezpieczną pozycję.
Wiktor nietknięty.
V Z Z próbuje tutaj strzelać, lecz nie przełamuje się przez Mundo Momus. Co za wejście, wyeliminuje Jinx! To było najważniejsze, lecz to nadal może być za mało. Domas, świetny Gravity Field, odcina przeciwników, biorą tego smoka i to nie był dobry teamfight dla Z jeden.
I myślę, że tutaj fajne rozpoznanie od ze strony Forsaken.
Najbardziej tutaj Forsaken ma kilka ciekawych opcji z buildem. Mamy Serpent's Fanga dla Gravesa zbudowanego, drugi przedmiot pod Lethality, dosyć tani, to może zadziałać, lecz proszę bardzo, Z jeden kuje żelazo póki gorące, lecz czy to wystarczy? Ten jeden tryb, o którym mówiłeś, właśnie wszedł na cooldown, potrzeba więcej obrażeń i też się znajdują eliminacje, lecz muszą uważać na ogień ze strony przeciwnika. Rób wyeliminowany, double kill dla Sebexa, to było wejście na dziesiątkę i tego ekipa potrzebowała.
Super rozegranie team, naprawdę nieźle, bo też Forsaken wygoniony do bazy, a pamiętajmy, wzmocnione tym błogosławieństwem Nashora, Cannon Creep będą robić robotę.
Teamfight.
Kompozycja słaba oblężenia po prostu wygnała rywala.
Forsaken musi to oddać. Tak jest, Mumus odpala Dominus, grozi tutaj rakieta, leci na wskroś, a Mumus skakuje, szuka tej eliminacji i to jest to kombo, którego potrzebowali. I zobacz na to, Dom, D-, Domas wygania przeciwników trochę. Widzimy te obrażenia Wiktora, ale naprawdę pewnie z tą teleportacją.
Czuję się inhibitor.
Jakby chcieli stawiać opór przy tym smoku.
E, Yuzaki?
Sheru...
Okej, dobra, prze, przeskoczę.
Sheru...
To było niemądre.
Bardzo.
I teraz pytanie, czy Jaunatis jest w stanie to ukraść? Ma flasha.
Ma flasza i dasha.
O, i szuka engage'u Will the Scout.
Czy oni naprawdę chcą walczyć? Oni są pewni swego. Domas nie ma ultimate'a, Exhaust na nim. Jak stawiają opór? Naprawdę Forsaken, mimo tego, że rywale w przewadze podchodzą coraz bliżej, ta kradzież nastąpiła od Wiktora i teraz flash od Wojtusia oznaczył Domasa.
Wiktor zabrał smoka!
To musi być eliminacja chwilę później. Forsaken zapłaciło wszystko, żeby mieć to, co jest na ekranie i nie wiem, czy było warto.
No właśnie, bo teraz teleportacja na środek, Zero Tenacity będzie stało przed szansą, by wziąć Inhiba, a może nawet pomyśleć o grze, bo przecież te...
To jest gra. Wydaje się, że do tego nie dojdzie, tym bardziej, że dzieli expa z całą drużyną, tym bardziej, że Zero Tenacity nie jest aż tak daleko. Zaczyna się rozpędzać. Jaunatis tutaj nie ma flasha, ale cały atak idzie na Shero. Czy doktor Mundo to przetrwa? Widzimy w sporych tarapatach to planer Forsaken i bez niego będzie walczyć Forsaken.
Niezły encore!
I jeszcze do tego wyłapany Will the Scout, Domas i Jaunatis.
Doma spada!
Dwóch na pięciu, to po prostu nie zadziała. Double kill dla V Z Z. I już widzę, co jest nad horyzontem. Nad horyzontem kolejne zwycięstwo Zero Tenacity.
I krokodyl może tutaj ofiary finalnie nie dorwie, ale Nexus będzie zniszczony. To jest wygrana dla Zero.
Bronić, lecz wtedy wieże były w lepszej kondycji, wtedy było mniej minionów, ale jeśli widziałem jakiegoś strzelca, który może to wytańczyć, to będzie to Jinx, lecz ta obława jest po prostu zbyt silna. Wojtuś blokuje strzały, bardzo przytomnie, Momus rzuca się na rywala, po prostu powstrzyma Jinx od obrony bazy i widzimy, że Zero Tenacity po tak trudnych tygodniach w Ultralidze wychodzą na remis sześć do